Witam Was serdecznie. Witam z tej strony. To jest piąty odcinek. Zagrajmy w Call of Duty War War II. Jemy wykonywać misję wyzwolenie. 25 sierpnia 1944 roku. Sierpień 44. Chwila prawdy. Właśnie wyzwalamy Paryż. Francuska Pancerna i nasza czwarta piechoty będą o świcie. My uderzymy jeszcze w nocy. Rozpocznij misję Przy pamiątki dwa heroiczne czyny. Rozpocznij. Minął już tydzień od zatrzymania pociągu. Pluton przeniknął do Paryża, aby wspomóc ruch oporu. Russo i Krauli mają plan sabotażu okupanta, a to jest uderzenie w serce wroga. Korzystając z przechwyconych dokumentów Wcielimy się z rusów Urzędników celem infiltracji garnizonu. Tędy, panowie. Tym garnizonem dowodzi SS und Polizeiführer Heinrich. Nie mógł dopaść mnie, więc dorwał rodziców. Mojego męża. A w końcu synka. W nocy udowodnimy, że ofiary i cała nasza walka nie były próżne. W nocy odzyskamy miasto. Garnizon. Nasz kontakt dostarczy ładunki wybuchowe. Kiedy wysadzimy wrota, to będzie sygnał do ataku. Liczymy na was. Dobra, chłopcy, do dzieła. Szwaby tego łatwo nie oddadzą. <grymne> Przeżyliśmy wybryki Pearsona, przeżyjemy i to. Walczyłem z nim pod Kaserin. Mógłby uczyć odwagi. To nie potrwa długo, mezemi. Ale najpierw wkroczymy do Leża Wilków. Do zobaczenia. Oui, monsieur, oui. Madame, kurcze, monsieur. Masie. Kurczę, francuskiego nie znam. Ja się tylko uczyłem. Przez 3 lata znam trochę niemieckiego, trochę angielskiego. Wkrótce ten koszmar dobiegnie końca. Jeśli cię zatrzymają, to twoja przykrywka musi być nieskazitelna. Podsumujmy jeszcze raz. Jesteś Gerda Schneider, urzędniczka z ramienia wojska. Przysłał cię tu Herr Spiegel z Abwery, abyś zorganizowała dla Heinricha bezpieczną ucieczkę z Paryża. Wykorzystaj chwilę na przejrzenie szczegółów. Mm. Gerda Schneider, Hamburg, Niemcy, dowódca Franz Spiegel. Dokumenty podróżne. To nasza jedyna szansa. Zwerbowanie naszego tajnego kooperanta miało olbrzymią cenę. Musisz go odnaleźć i wymienić z nim walizki. Miejmy nadzieję, że zdobył materiały wybuchowe do wysadzenia bramy. Za bardzo się pan martwi, majorze. Taką mam pracę. Spotkamy się naprzeciwko garnizonu po tym, jak wykonacie zadanie. Kto cię przysłał? Her Spiegel. Dobrze. Cokolwiek by się nie działo, nie możesz stracić walizki nawet na chwilę. Przeszłam długą drogę. Doprowadzę ją do końca. sehr, fahren Sie weiter. Die Guten Papiere, Tag. Bitte. Und bitte reichen Sie uns Ihre Tasche. Bitte sehr. Ich habe Sie hier noch nie gesehen. Was ist der Grund Ihres Besuchs? Ich habe Reisedokumente für Polizeiführer Heinrich. Ich wurde darüber nicht informiert. Aber Ihre Papiere scheinen in Ordnung zu sein. können Schneider. Ja, ja, jawol, jawol! Hitler kaput, Hitler kaput. Pamiętaj, Twój kontakt nazywa się Fischer. Będzie ubrany w szary mundur oficerski. Pamiętasz hasło? Poemat Werlena. Powodzenia. Poszukaj oficera Fischera. Achtung. besser alle wichtigen Sicherheitsposten. Gut, die Überwachung bekannter Verschwörer sollte auch verstärkt werden. Wir müssen so viele Widerstandsanführer erwischen wie möglich. Der Schlange den Kopf abschlagen, damit der Körper stirbt. Exakt, die meisten Franzosen sind Feiglinge. Wenn wir die Anführer ausschalten, werden sich ihre Anhänger in die Schatten verkriechen. Suchen Sie etwas? Verzeihung. Ja, Fräulein, kann ich Ihnen helfen? Ich soll mich bei Oberst Fischer melden. Sind Sie das? Nein, Herr Fischer spielt wahrscheinlich mit den Soldaten im Keller Karten. Einen schönen Abend noch. Gleich was. Vielleicht Spiebnize. Tut mir leid, Fräulein. Der Zutritt zu diesem Treppenhaus ist verboten. Sie können die Hintertreppe. Ja. Ja, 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 ja wolę, ja wolę. <laughs> Od teraz poniższe obszary posterunku policji są niedostępne dla cywili piwnice, północne skrzydło, skrzydło zachodnie, major Werner. To, to to ty nie jesteś my wiemy że do piwnicy mamy się udać der keller ist für personen ohne <grymne> entsprechende <grymne> freigabe gesperrt

Braki w magazynie. Dla chętnych do przeczytania. To był chyba tu taki. Ja wol, ja wol. Ja, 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 ja. Ja tu bym wszedł na chwilę. La résistance sera bientôt là. <coughs> Vos camarades sont en chemin. Vive la résistance Je suis de votre côté. Qui êtes-vous Courage, vous n'êtes pas seul. Battez-vous avec moi pour libérer la ville. Vous avez ma parole, je le jure. Vos camarades sont en chemin. Vive la résistance. Pięściu, jaki zonnego, tylko czarnego. guten abend. sie sollten nicht hier unten sein. die jungs sind ungehobelt. man sagte mir, oberst fischer würde hier unten im keller karten spielen. haben sie ihn gesehen? der oberst ist gerade gegangen, um ein treffen vorzubereiten. er dürfte im ersten stock sein. danke für ihre hilfe. war mir ein vergnügen. Mhm. Na górę. A, górę. Na górę, na górę. Wie ein Kindergarten. Das ist darf also ein ein hier nicht weiter. Nach einer weiteren nacht Ich glaube, ich habe schon seit einer ganzen Woche nicht mehr in meinem Bett geschlafen. Sie kommen also aus Düsseldorf? Eine meiner Cousinen lebt dort. Wie heißt sie? Ada Fischer, sie ist Schneiderin. Ist sie auch so hübsch wie Sie? Ich wette, das sagen Sie zu allen neuen Sekretärinnen. Nur wenn Sie wirklich hübsch sind. Gehen wir doch heute Abend essen. Es gibt ein kleines Bistro hier an der Straße. Der Inhaber ist ein Freund von Wird das ein Stell-Dich-Ein? Wieso sollte ich das hübscheste Mädchen, das mir je begegnet ist, nicht zum Essen Können Sie mir helfen? Ja, was gibt es? Entschuldigen Sie die Störung. Sind Sie Oberst Fischer? Nein, Fischer ist im anderen Zimmer. Ich werde dann jetzt gehen. Hm. Ja. ja. Im pokoju. Entschuldigen Sie bitte die Störung, mein Herr. Wie kann ich Ihnen helfen? Haben Sie die Werke Valenz gelesen? Ja, das Herbstlied mag ich besonders gerne. Es ist auch einer meiner Lieblingsgedichte. Bitte hier ein Fräulein. Oh, sieht nach einer Jest pan gotowy dokonać wymiany? Nie, pani się pośpieszyła, a ja spóźniam się na spotkanie. Materiały będę miał w identycznej walizce, co pani. Wymienimy się w pokoju narad. Pan pierwszy. Nie, obserwują mnie. Proszę skorzystać z przykrywki i dostać się do biura Heinricha na drugim piętrze. Dalej przekradnie się pani przez północne skrzydło i ominie posterunki. Nie powinni widzieć nas razem. Proszę iść, spotkamy się w pokoju narad. Guten Abend. Kann ich Ihnen behilflich sein, Fräulein? Ja, ich habe Reisedokumente für Herrn Heinrich. Ist er da? Nein, er ist momentan in einer wichtigen Besprechung. Sie können gerne in seinem Büro warten, er kommt gleich zurück. Hm. Ich habe sie noch nie gesehen. Oh oh. Ich Frage, was sie an meinem Fenster zu suchen haben? Verzeihung, Herr Kommandant. Ich wollte gerade nur etwas frische Luft schnappen. Ich bin Gerda Schneider. Ich komme aus Berlin, um Ihnen Ihre Reisepapiere zu bringen. Fräulein Schneider. Ich habe von Ihrem Auslandsstudium gehört. Es war in Cambridge, oder? Ja, das ist richtig. Wenn es Ihnen jetzt recht ist, kann ich Ihnen Ihre Reisepapiere zeigen. Da kommen wir noch Wielen Dank. danken Sie Schneider. No dobrze. Pani pozwoli. Może podszlifujemy nieco język wroga. Jak zapewne pani wie, praktyka czyni mistrza. i Tak, po polsku gadamy. Proszę. Proszę spocząć. Siadajcie. <coughs> tak więc Herr Grube, Wysłał panią, aby zabezpieczyć moją ewakuację. Miłe wyróżnienie. Spiegel, nie Gruber. To był helkomandar Spiegel. Zagod. <laughs> <gut>. bardzo dobrze. <laughs> Ostrożności nigdy za wiele. <laughs> Jak pochmurno pani wygląda. Napijmy się. Za mój powrót do ojczyzny. Francuzi nie zasługują na nas. Ale mój Boże, będzie mi brakować ich kuchni. Weźmy takiego trznadla ortolana. Wyłupują ptaszkowi oczy, tygodniami go tuczą. A potem topią go żywcem w koniaku. To genialne. Nie wiem, za czym będę bardziej tęsknił: za słodkim smakiem mięsa, czy widokiem jak miota się w agonii. Hmm? Jednak, jednego jestem. Pewien, tak. Widok Twojego syna, jak miotał się pod moim butem. Oto moje najwspanialsze wspomnienie. Russo! za mojego syna, a to za mnie. Vive la Ale to język wroga. Po polsku porozmawiajmy. Oczlifujmy język wroga. Porozmawiajmy po polsku. A co tam? To mnie rozbawia. La priorité est la plus importante. Vous pouvez le faire. Vous vu s'il portait des armes Madame, votre vigilance a sauvé de nombreuses vies. Merci de votre collaboration. La petite femme a dit Beim Café du Mont vous ne pouvez pas vous faire de la relation. Est-ce qu'elle a vu, avec qui elle a parlé Non.

Berichte aus Berlin sind gerade gekommen. Danke, ich würde sie mir schnellstmöglich ansehen. In Ordnung, Schnapp den Spion. Was hat das zu bedeuten? Es will Sprengstoff aus dem Munitionslager. Sie wurden zuletzt in der Nähe gesehen. Das ist doch lächerlich. Nichts. Egal. Zeigen Sie alle Ihre Papiere vor. Was soll die Aufregung? Ich glaube, jemand wurde umgebracht. Ja, angeblich. Irgendeine Ahnung wer? Ich bin mir nicht sicher, aber das Gebäude wird abgeriegelt. An den Sicherheitsstationen wird jede überprüft. Vielleicht gehen Sie lieber weiter. Ja, wir rücken in der nächsten Stunde aus. Der französische Widerstand hat seine nächtlichen Überfälle verstärkt. Muss man sich darum wohl sorgen? Nein, noch nicht. Aber halt! Geben Sie mir sofort Ihre Papiere. Ist das Blut an Ihrem Ärmel? Ich fürchte, das ist Tinte. Heute ist einer dieser Tage. Legen Sie Ihre Aktentasche zur Inspektion auf den Tisch. Die Tasche wurde unten überprüft. Fräulein, ihre sofort Zawsze na czas. Co się stało? Ogłosili alarm. w ulu. Złapali naszego szpicla. Dokonaliście wymiany? Tak, mam ładunki. Nasza misja trwa. Lec i podłóż ładunki, ja ukryję gdzieś szkoła. Muszę być cicho. Zbyt ryzykowne. To za daleko. zbyt odsłonięci. Dziękuję. Będę tu, jeśli spadniesz w kłopoty. Pójdzie jeszcze jeden, tylko patrzę. Patrzę dlatego, gdzie on tutaj jest. Kurwa, nikt mnie nie widzi. Jeszcze tylko jeden. Ale drugi ładunek to my podburzymy w następnym odcinku, więc dziękuję, że wpadliście. Komentował czarny wilk. A to był piąty odcinek. Piąty chyba, jak się nie mylę. Piąty odcinek zagrajmy wy. Call of Duty World War 2. Dziękuję Wam bardzo. Do zobaczenia. Na razie Państwo. Na razie.